Cześć, witajcie. Zaczynamy już od samej akcji. Przed Wami mam bitwę na pancerniku amerykańskim 8 tieru North Carolina, North Carolina, jak to tam, Północna Karolina generalnie, tak, jak tam kto woli. Za sterami tej maszyny jest kolega Pozorator. Rzuciło go na dziesiąteczki, sporo tych dziesiątek, więc nie jest to idealny matchmaking. No i zobaczymy, co uda się naszemu bohaterowi zrobić. Na razie z pierwszej salwy, która dosięgła wroga z obrażeniami, udało się zrobić 5600 uszkodzeń. Już widzimy, w naszym kierunku były puszczone torpedy. Kolega aktywował samolocika, jakby to Grzechu powiedział. No i cóż, trzeba uważać. No niestety przy takim losowaniu możemy dość konkretnie oberwać od okrętów tierowo wyższych. No ale jeżeli mądrze zagramy, no to też możemy wyjść na bohatera, no bo jednak okręt tieru 8 na dziesiątkach, no mamy tutaj małe, małe lagi na powtórce, no niestety ja nic na to poradzić nie mogę. Rozpędziliśmy naszą maszynę na 23 węzły, teraz salwa w stronę tam, gdzie stał wrogi okręt. No i nagle ni z tego, ni z owego wyrosła nam wyspa. Zobaczmy, jak teraz potężnie, potężnie tutaj nasz bohater dostaje. Zmniejszmy trochę minimapę może do takich rozmiarów, żeby nie zasłaniała nam aż tak rozgrywki. No i cóż, na razie początek marny. Wpłynęliśmy w wyspę, nie zadaliśmy zbyt dużych ilości uszkodzeń, no ale jak wiemy, w WoWsie wszystko się może zmienić w ciągu dosłownie kilku minut. Fletcher na 9 kilometrach. Oczywiście staramy się być skontowani do przeciwnika. Wtedy Karolina jest w stanie podbijać i to całkiem sporo. Natomiast no, pokazanie burty nie jest mile widziane, bo wtedy bardzo, bardzo mocno możemy zostać pokarani.
Jak widzimy, bardzo duża strata już do przeciwników, jeśli chodzi o punkty. No oni jednak mają przejęte dwa kapy. My mamy 255 punktów, oni 534. Do tego dopiero teraz udaje nam się, no praktycznie no, w tym momencie przejęliśmy kapa C, ale bardzo, bardzo ładna salwa w Atago, siadła Cytadela, no i 22 tysiące uszkodzeń na naszym koncie zostało zrobione. Teraz salwa Wruna. No i jak widzimy, nasz bohater płynie razem z Friedrichiem der Grosse w stronę kapa B. Trzeba by pomyśleć właśnie o walce, o drugiego kapa, którego nie mamy, spróbować go odzyskać. Mamy jeden okręt straty, to nie jest jeszcze jakaś totalna tragedia. Płynie Montana i to tak bardzo, bardzo ładnie burtą. Zobaczymy, czy no, za takie ustawienie powinna zostać pokarana, jak to wyjdzie. Nie siadło to tak jak mogło, tylko za 3000. Widać, że tutaj jeszcze bohater będzie chciał w tą Montanę strzelić, a jednak nie zmienia teraz cel na Tirpitza, który zbliża się w naszym kierunku. Za 11 tysięcy w tym momencie mamy 42 tysiące nastrzelane.
Torpedoes to starboard.
Torpedki na szczęście tutaj nas nie trafiają. Zobaczcie, cały czas ogromna przewaga punktowa przeciwnika. Cały czas też tracimy po jeden okręt więcej niż wróg. No, nasz bohater troszkę odpłynął od reszty towarzystwa. Będzie chyba troszeczkę osamotniony. Nie wiem, czy to jest akurat dobra decyzja, czy też nie. No w każdym razie Montana jest raczej skupiona na tych innych okrętach, ale trzeba mieć cały czas świadomość mniej więcej jak to wygląda na mapie. Jest Shimakaze, który tutaj przez moment był na ciągu wstecznym, natomiast no już idzie do przodu, ale nasz bohater wziął poprawkę na to, jak się będzie rozpędzał. Czy go trafi? Nie. Tam chyba niewiele zabrakło. Szkoda, naprawdę wielka szkoda. No i cały czas trzeba kontrolować tą Montanę, gdzie się patrzy, no bo jednak jesteśmy do siebie ustawieni burtami.
Aczkolwiek no, jak widzimy, działa tego amerykańskiego pancernika 10 tieru nie są skierowane w naszym kierunku, więc to nam daje chwilę spokoju. Montana strzela tam tych przeciwników przed sobą, zapewne w ten niszczyciel i w Grosse Kurfürsta. Ogromna tutaj teraz ściana torped wysłana przez Shimakaze. No chyba nie uda się uniknąć wszystkich. Nie, no dobra, jedną złapaliśmy. Z jedną mogło być dużo, dużo gorzej, ale udało się złapać tylko jedną tą torpedę. Oczywiście od razu użyta grupa naprawczo-ratunkowa, no i odnawianie hapsów. 46 tysięcy uszkodzeń zrobionych, cały czas bez szału na chwilę obecną. No i powoli tutaj, nie wiem, chyba będzie trzeba zacząć zawracać, o właśnie, bo jak spojrzymy na minimapę, to widzimy, że okrętów wroga jest bardzo, bardzo dużo. Jak zatopią ten pancernik w J2, no to pewnie następnym celem będziemy my. Montana cały czas ładnie płynie do nas burtą. Pytanie, czy w końcu uda się konkretnie ją sięgnąć. Trzy niszczyciele w naszej drużynie już wyparowały, zostały nam jeszcze dwa. My w tym momencie podbiliśmy sobie uszkodzenia do 52 tysięcy. Tutaj udało się uniknąć salwy wystrzelonej w naszą stronę. No i trzeba właśnie troszeczkę stąd odpłynąć. Cały czas masa naszych okrętów siedzi w okolicach KPC. 800 punktów zaraz będzie na koncie przeciwnika. Jeszcze tam kilkadziesiąt zostało tych punkcików. Nie wygląda to zbyt dobrze, nie wygląda to dobrze. Duża strata cały czas w tych punktach, a próby walki o KP nie widać. Przy KPA bardzo dużo przeciwników. Teraz nasz bohater nie strzela, czeka aż mu się chyba wszystkie działa odwrócą. A, jednak dał spota, myślałem, że dostał spota, myślałem, że może nie chce, nie oddaje strzału, żeby nie zostać wyspotowanym, no ale w tej sytuacji i tak nie ma nic do stracenia. Leci salwa w Tirpitza. Znaczy salwa, no z jednej baterii, ale ładnie za 8600. Znaczy, bardzo, bardzo przyzwoicie z tej salwy. Z jednej baterii zawsze to są już jakieś uszkodzenia. No jeszcze z jeden taki strzał, no i nasz bohater wtedy spłaci swoje apeki. Czy to się da wyciągnąć? Tak potężne straty. No dobra, trochę udało się zbić punktów, bo Shimakaze padł. Oj, i tu jest drugi Shima na 10 kilometrach. Aczkolwiek on od nas odpływa. Mamy... Jest Des Moines.
Leci ogromna ilość naszych pocisków. Czy uda się go ładnie sieknąć? Tak, jest cytadela. Jest cytadela za 14 tysięcy. W tym momencie ten okręt jest na dobicie. No, trzeba go robić, trzeba zdejmować przewagę okrętów, no i zdejmować przede wszystkim punkty, bo zaraz będzie to wyglądało krucho. Oj, teraz poważne uszkodzenia zebraliśmy chyba od tej Montany. A i dobra, jest, Des Moines padł, udało się. Myślałem, że tylko krytycznie, ale jakiś tam kolejny pocisk doleciał, zniszczony wrogi okręt. 78 tysięcy uszkodzeń zrobionych, pierwszy frag na naszym koncie, ale dalej ogromna, ogromna strata punktowa. No i trzeba tutaj strzelać, bo przeciwnikowi niewiele brakuje tak naprawdę do zakończenia tej bitwy na punkty. My tracimy hapsy, dobrze, że jeszcze mamy odnawiaczkę, ale no pula tych uszkodzeń. Oj, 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 za 18 tysięcy cytadela w Montanę. I w tym momencie 96 tysięcy, no a Montana cały czas płynie, no dobrze dla nas, więc tutaj teraz jakby jeszcze ładnie się udało, poszła salwa. Można jeszcze tą Montanę tutaj z tych HP-ków ogołocić. No coś tam trafiło za też konkretną ilość uszkodzeń, bo mamy w tym momencie 113 tysięcy na liczniku. Teraz Tirpitz zbiera na siebie ogień dział naszych drużynowych i akurat teraz odbija, ustawi się lepiej dla naszej salwy. Za 6400, 120 tysięcy przekroczone. Oj, teraz byłoby jeszcze ładniej.
All stations requesting fire on the designated target.
Trzeba dobić ten okręt. Wyminął torpedki Tirpitz ładnie. My też mamy torpedy. Gdzieś tam znacznik. Poszła salwa, no i teraz trzeba patrzeć na te torpedy. Oj, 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 oj. Oj, jaki fart.
Hold below the waterline.
Jaki fart, 1805 już tych hapeków nam zostało. Tutaj no po prostu masa szczęścia. Przy okazji też zatopiliśmy tego Tirpitza, 130 tysięcy. Zyskaliśmy przewagę okrętów. Nasza drużyna odbija KPB. Punkty nasze, na naszym koncie też są, jest ich coraz więcej. No a przeciwnik ma, przez to, że traci okręty, coraz trudniej dobić do tych 1000 punktów. Ogromna ilość szczęścia teraz. Ten udział w bitwie mógł się już zakończyć, no ale na tym polega siła pancernika, że musimy wykorzystać hapeki, przeżyć. Mamy odnawiaczkę i tak naprawdę przy użyciu odnawiaczki jesteśmy w stanie jeszcze często wrócić do gry. No to jest akurat ostatnia odnawiaczka tych hapsów. No ale mimo wszystko jeszcze kilka tysięcy zapasu będziemy mieli. Jak widzimy 9717 to pozwoli nam przyjąć ewentualną jakąś salwę, która no nie walnie w nas centralnie. Do tego jeszcze jak dobrze ustawimy tą Karolinę, to powinniśmy coś podbijać. Trzy pancerniki, w tym jak widzimy Iowa na fullu, no i dwa niszczyciele. To są okręty, które zostały w drużynie wroga. My mamy też trzy pancerniki, też dwa niszczyciele, ale w gratisie dwa krążki, które zostały. Jest niemiecki niszczyciel. Ja bym chyba mimo wszystko starał się tego niszczyciela zatopić. Wiem, że to tylko 600 uszkodzeń, ale no jednak niszczyciel to niszczyciel. Trzeba go zdjąć. Dobrze, że nasi tam w niego strzelają. My trafiliśmy Bismarcka za 2600. No i ten niemiecki niszczyciel wykończył nam Friedricha der Grosse, ale sam został również ubity przez inną North Carolina. Teraz jest jeszcze widoczny Fletcher. No i lecą kolejne salwy. 133 tysiące uszkodzeń. Tyle ma nasz bohater. Ładnie teraz za 12 tysięcy i uzyskaliśmy no, odznaczenie, właściwie pewnie medal, wsparcie. Nadganiamy punkciki. Mamy już ogromną przewagę okrętów. No i bitwa z kategorii słabych, nie dających za bardzo nadziei. To był moment, co drużyna przeciwna miała dużą, dużą przewagę. Jak widzimy, układa się po naszej myśli. Teraz leci salwa w stronę Bismarcka. Ładnie tutaj pokazane zmiana kamery. Zrobiliśmy trzeciego fraga, 149 tysięcy. No i kolejne hapeki do wydojenia, czyli Iowa. Nie mamy jeszcze tutaj, jak nasz bohater zauważył, nie ma jeszcze dużego kalibru, no ale duży kaliber, no trzeba trochę się nastrzelać procentowo. Przypominam, tutaj mamy 10 tiery, więc tych hapeków trochę pływało. No ale co, mamy jeszcze czas, mamy jeszcze zapas hapsów, możemy spróbować trochę jeszcze postrzelać, zwłaszcza że teraz Iowa ładnie odbija, więc będzie można próbować bić się za więcej tych uszkodzeń. 8600. Zastanawiam się, czy ta salwa nie była puszczona za wysoko. Chociaż ja nie jestem specjalistą w WoWsa, gram teraz bardzo, bardzo mało, więc to raczej myślę taka bardziej pytanie do Was, czy nie sądzicie, że ta salwa pierwsza w Iowa powinna być puszczona troszeczkę niżej, albo może się mylę. Teraz jak widzimy celowanie, zobaczymy, Celowanie, żeby zrobić o właśnie to, o czym myślałem, czyli cytadelę za 31 tysięcy i mamy duży kaliber. Jeszcze 5000 hapsów zapasu. No idziemy już na ostro z tą Iową. Ona nie jest do nas dobrze ustawiona, natomiast my do niej także powinniśmy coś tam jeszcze przyjąć. I kolejna próba wbicia cytadeli. Bez cytadeli, ale 15 tysięcy to jest również piękna salwa w tym momencie. 206 tysięcy przekroczone przy takim losowaniu. I na ostro idziemy dalej. Zobaczcie, jak ładnie tutaj pancerz Karoliny tak ustawiony jest w stanie przyjmować na siebie. Nic nam ta Iowa, która jest tier wyżej, nie robi. Tam również sobie nic z tego nie robi, że płynie tak ustawiony, a nie inaczej. Łapie cytadelę, wygrywamy bitwę. Zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. W bitwie tej nasz bohater uzyskał 221 335 uszkodzeń, 2644 bazowego, znaczy free expa z tej bitwy uzyskał, zobaczcie, gwiazdkę za 13 216, 5 trafień w cytadel, 77 trafień w cel, 3 poważne uszkodzenia, 4 fragi. To wszystko dało Kozoratorowi 2517 punktów bazowego expa. Tutaj warto też pochwalić Giringa, który zrobił 2000 bazowego expa. Nasz bohater ósemką na dychach zrobił topowy wynik. Na te 221 tysięcy uszkodzeń z baterii, wszystko praktycznie, znaczy no wszystko z głównej baterii, nic więcej, żadnych baterii dodatkowej, żadnych pożarów, wszystko z głównych dział. Zobaczmy jeszcze tutaj, jak widzimy, bohater dzisiejszego odcinka gra z kontem premium. Na czysto po odliczeniu wszystkich kosztów zarobił 402 tysiące. No i cóż, wynik naprawdę bardzo, bardzo ładny przy takim losowaniu. Wielkie gratulacje. Sam jestem ciekawy, jaka jest wasza opinia na temat tego pancernika. Co sądzicie o Karolinie? Czy według was jest to najlepszy pancernik tier 8? Czy no, są jakieś lepsze? No i pytanie też, jak Karolina będzie wyglądała na tle pancernika brytyjskiego, który będzie na 8 tierze, no bo też jestem ciekawy, jak ta linia pancerników brytyjskich finalnie będzie się w grze sprawdzać. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ta bitewka Wam się podobała. Jeżeli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału, a my widzimy się w kolejnych materiałach z World of Warships i nie tylko. Trzymajcie się, cześć!